Podziękowanie. Wiele zawdzięczam tym, których nie kocham. Ulgę, z jaką się godzę, że bliżsi są komuś innemu. Radość, że nie ja jestem wilkiem ich owieczek. Pokój mi z nimi i wolność mi z nimi, a tego miłość ani dać nie może, ani brać nie potrafi. Nie czekam na nich od okna do drzwi, cierpliwa, prawie jak słoneczny zegar. Rozumiem, czego miłość nie rozumie. Wybaczam, czego miłość nie wybaczyłaby nigdy. Od spotkania do listu nie wieczność upływa, ale po prostu kilka dni albo tygodni. Podróże z nimi zawsze są udane, koncerty wysłuchane, katedry zwiedzone, krajobrazy wyraźne. A kiedy nas rozdziela siedem gór i rzek, są to góry i rzeki dobrze znane z mapy. Ich jest zasługą, jeżeli żyję w trzech wymiarach przestrzeni nielirycznej i nieretorycznej, z prawdziwym, bo ruchomym horyzontem. Sami nie wiedzą, ile niosą w rękach pustych. Nic im nie jestem winna, powiedziałaby miłość na ten otwarty temat.